Co to? Siema, z tej strony PatyczeK i Darkej, witamy was. Nazwa kanału się zmieniła, ponieważ postanowiliśmy prowadzić kanał duo, czyli wiecie, no ja, on, razem, ten, tego, i tak dalej. Jest z nami oczywiście wiadomo kto, pan Darkej.
Siema.
Dokładnie. Także przygotujcie się na najbardziej zjebane i debilne duo na polskim YouTubie.
Bez przesady. Może nie będzie tak źle. Ile on ma?
Ja pierdolę.
Boże, myślałem, że to są kile.
Nie, to są obrażenia, spokojnie. Aż tak źle to nie jest.
Mhm.
Bo ty kochasz, jak mężczyźni się myją.
Czemu mi dałeś? Czemu mi dałeś tego?
Co ci dałem? Ale ja ci nie dałem, ty od początku rundy byłeś dowódcą. Jakby fry, gościu.
Serio?
Co ty odpierdalasz?
Nie wiem.
No on jeszcze coś mi robi.
Kocham patrzeć, jak mężczyźni się myją.
Dobra, już mam snajperkę jak coś.
Dobra, idę.
Tu masz takie coś.
Nie chcę tego gówna.
Okej. No na daleko to nie ma co. Nie idź na nich sam, bo to jest samobójstwo. Dostał! Zdjąłem mu shielda. Ma tylko HP.
Leży. Nie, dostał headshota z 98. Ma 0.
<laughs> Możemy iść spacerkiem. Pozycja ujawniona. Ktoś mnie zauważył.
On ma 0. Ale ja też mam 0.
A gdzie on jest? W budynku kampi? Nie.
O, drugi. Dobra, spierdalam.
No dobra. No dobra. Jak tak, to tak. Jak uciekamy, to uciekamy.
Gości, a mi spuścili w pierdol. Ktoś tu jest.
A propos.
Mamy go.
Typa mam. Ale go... Dobra, to był jego teammate, jego teammate leży.
Piękne. Lecę, dobra. A tu u góry chyba ktoś jeszcze jest.
Ty jesteś na samej górze? To.
O.
Może piętro niżej być. Po prostu jakby wiesz, pod nami. Tak mi się wydaje.
Coś Suśka?
Czym jest susiek? Mogę wziąć.
Są tu gdzieś.
Tu! A, to bot.
To był klon.
Obity jeden, ale to nie wyjdzie z tego chyba nic. On przy drzwiach stoi, tu. Tu jest. Strzela do mnie.
Leżą.
Nice.
Ale i tak umieramy.
Lecz się, cokolwiek zrób, no. Jak ty nie uciekłeś? No było tak dobrze.
No gościu, w strefie siedziałem, jeszcze mnie obili. Co ja miałem zrobić?
<laughs> Coś zrobił. Zobacz, co Dominik zrobił.
Może jakbym nie użył tej strzykawki, to może bym przeżył.
Może.
Chyba ona mnie zabije.
Nie wiem, możliwe, nie mam pojęcia. Nie będę kłamał.
Bo przecież strzykawka zadaje chyba z 20 HP.
No jakoś tak.
Może ona mnie zabije.
Może. Ciul wie, co się stało. Fajnie się bawisz, koleżko.
Mam depresję.
<laughs> Mam depresję. Jeszcze jak go to bawi, że mam depresję.
Mam depresję.
Mam depresję. Kurwa mać. Typie.
Skanuję produkty.
Ja ciebie zara, kurwa.
Skanuję produkty w Żabce.
Co za człowiek. Oh shit. No zamknij mordę.
To będzie 99,99 groszy. Dziękuję. Polecamy nasz sklep na przyszłość.
Polecamy nasz sklep o nazwie Sklep.
Mrkecik.
<laughs> Mrkecik. Mrkecik. Mrkecik.
Mrkecik.
Także moi drodzy, napiszcie w komentarzach, co myślicie o zmianie kanału PatyczeK. Znaczy pytanie, czy zmieniać nazwę, czy zostawić PatyczeK.
No.
Ja się go spytałem, a on mi odpowiada, no. <laughs> Zajebiście, stary.
A, ty się mnie pytasz, myślałem, że widzów się pytasz.
Nie, ja się... <laughs> Oni mi teraz to powiedzą. Na pewno.
No już, napiszcie widzowie, czy zostawiać kanał tak, czy zmieniać. Tak powiedziałeś.
Nie, ja się ciebie spytałem, czy zostawić nazwę PatyczeK, czy zmienić. Czekałem, aż mi odpowiesz, ale...
No jest bez różnicy.
Jo, bez różnicy.
Chyba.
He doesn't fucking care.
Chyba bez różnicy.
Gangsterka.
Tak pojawiam się tu odświętnie.
W sensie?
Na pewno częściej niż u mnie na kanale, ale dalej.
On się tu pojawia częściej niż na swoim kanale, widzicie? Kurwa, typy tu lecą, co ty... Zobacz, co Darkej zrobił! Zobacz, co Dominik zrobił! Czemu tu nawet, kurwa, broni nie...
Jakbym miał...
Mhm. Chciałeś pobiegać.
Tu ma taki...
To nie jest broń.
A nie, to nie są broń.
Dzięki. Ja ci nie pomogę. O kurwa! Mordo!
O kurwa! A!
Mordo!
Fucking help me, please!
Nie widzieli mnie!
Spierdalam stąd. <laughs>
Dalej stamtąd.
Żyję.
Ja też przeżyłem to.
Żyję.
Jaka abominacja.
Let's go.
Ja nie wiem, jakby to przeżyć. Czaisz, że oni weszli sobie do mnie, nie? I kurwa myśleli, że ja jestem, a ja jeszcze z kopa drzwi wyjebałem, a oni tam szli dalej koło mnie. Na filmie zobaczysz, jakie to było komiczne, chłopie.
A mi grubi drzwiami wyjebał.
Grubi?
Gruby mi drzwiami wyjebał, no.
Grubi mu drzwiami wyjebał. Sigma. Czemu tu nie ma broni? Ej.
Nie wiem!
Bo ty kurwa wszystko kradniesz, złodzieju.
Tu jest coś.
No to mi dał broń.
Ja mam jedną broń przy sobie.
No to mi dał broń, państwo to widzą? Obrzydlistwo.
Ja mam jedną broń przy sobie, ja mam pistolet jebany przy sobie, a ty mi mówisz, że ja wszystko kradnę.
Tak.
Gościu.
Tak właśnie powiedziałem.
Tak, tak zrobiłem.
<laughs> Tak, tak zrobiłem. <laughs> Chciałem pobiegać. Jesteśmy w pierścieniu? Te typy, co były u nas, są tutaj.
Tak? Tepać się będzie? Nie, on nas widzi. Albo to wybucha, nie wiem.
Zobaczyłby. Zobaczyłby, jakby wybuchło. Ja się staram jakąś lepszą broń znaleźć, ale... To z tego kurwa nic nie będzie. Co ty robisz?
Granata mi rzucili!
O...
Abordaż.
Gruby leży.
Co jest? No co to za damage? Czego on mnie trafił? Aha, ich jest tu nagle dwóch. Trzech! Czterech!
Co to?
Nie no, nagle to jest czterech typa.
<laughs> Moja reakcja była najlepsza. Co to?
Co to? Co to? <laughs> Co to?
Hej, co to? Hej. Ogólnie kto napisze pod tym filmem, że Michał to spocony korniszon spod lodówki, dostaje ode mnie serduszko.
A ode mnie odpowiedź w komentarzu.
Dokładnie. Zobaczymy, ile osób napisze. 'Cause I'm speechless. Jestem SpongeBob.
W ogóle za nimi powinno być jakieś lotnisko czy coś w tym lobby, a nie jakieś chmury. To jest bez sensu.
Może my odlatujemy z jakiegoś miejsca po prostu. Maybe.
Tak, odlatujemy z chmur.
Jakim cudem gościu z pierwszym i piątym poziomem byli czempionami?
No bo wygrali.
No stary, <laughs> uwierz mi. Myślałem, że to działa inaczej trochę. Zaskoczyłeś mnie.
Nie, to działa, że wygrają. Ten... No.
Ogólnie jeszcze dzisiaj poza Apexem pojawi się odcinek z FNAF Haunted Animatronics, ale Darkeya tam nie będzie, bo jemu nie pasuje ta gierka, także ja nagrywam ją sam.
Już beze mnie. Już beze mnie.
Ja się świetnie bawię kurzeniem ludzi grając Balloon Boyem, powiem wam szczerze. Lepszej rzeczy nie ma.
Jestem SpongeBob.
To fajnie, ja jestem PatyczeK, siema.
Cześć.
PatyczeK aka Seba.
Jestem na plaży w Stegnie. Jestem na plaży w Stegnie, cześć.
Okej. Jak na plaży w Stegnie fajnie się bawisz?
Jestem na plaży w Stegnie, cześć.
To oblechu?
No.
Oho, skąd ja wiedziałem, że padnie to słowo?
Okej.
Aha.
To nie słowo. Nawet nie jest słowo, to jest...
A, aha to nie jest słowo.
To nie jest słowo, to jest jakieś udziwnienie.
Chudziwnienie? A czym jest chudziwnienie?
Udziwnienie powiedziałem.
<laughs> Powiedziałeś chudziwnienie, bo nie wiedziałeś, co masz powiedzieć, ziomek. <laughs> Aha.
Chyba ty. No, no, no i co? I co?
Mhm. Nie, dobra.
Gówno.
Wylatujesz.
<laughs> No lecę.
Zakończyłeś swoją karierę na tym kanale.
Strzelają do mnie, myślę, że ty se pranka robisz, a oni do mnie strzelają.
Czemu ja mam se pranka robić?
Oni po mnie idą sobie.
Ja nie wiem, po co ty tam poleciałeś, mordo, ale I guess.
Chciałem przedmioty.
Ej, zniszczyłem!
Proszę, proszę.
Jesteś pod ostrzałem.
Ty mu spierdoliłeś, czy co?
Zabiłem ich.
Dwóch.
Tak.
I don't think so.
Nie wiem, jak to zrobiłem, ale to zrobiłem.
Jakoś ci nie ufam.
Jak dobrze, że ci ludzie nie potrafią strzelać, Boże.
Czy dobrze, to nie wiem, szczerze.
Dobrze dla mnie. A tylko to się...
Gościu, ty grasz taką postacią, że ty nie możesz mówić, że dobrze, że ludzie nie strzelają, czy nie umieją nawet. Jakby spójrz, kim ty grasz. Spójrz, kim ty grasz i potem przemyśl, czy to, co powiedziałeś, mogło zostać wypowiedziane przez ciebie.
Przepraszam.
Nie ma sprawy.
Przepraszam. Już nie będę. Już nie będę.
Używam liny z hakiem. Yo. To była groźba? Cholipka.
O kur...
Masz za swoje.
Ja tylko leci granat. Uwaga, leci.
O, snajpa. Nice.
No.
Jakieś przychlasty próbują.
Nie no, jak on dobrze strzela.
XD.
Nie no, jak on dobrze strzela.
To było aż groźne. Nie wiem.
No, dziękuję, dziękuję.
Już nie powiem tego słowa, już mi się kurwa dosłownie nie chce. Już mi się nie chce tego mówić.
Ja dziękuję. Thank you, thank you. Jak to strzela? O nie.
Gangstersko. Kurwa, na filmie mi bekać będziesz, obrzydliwy człowieku.
Przepraszam. Już nie będę.
Mhm.
Znaczy, będę, ale w sumie to...
Gdzieś przed nami. Gdzieś przy strefie się biją.
Przepraszam cię tak dla zabawy. Doprawdy? Widziałem tu strzały. Ale nie wiem gdzie. Ty niedźwiedź!
Tam jest. Dostał ze snajperki.
Drugi jest tu gdzieś blisko, bo słyszę, jak tupta. Ta, jest tu.
Zabiłeś go? Nie.
Nie.
Dostała.
Mato!
Uciekła.
Niedaleko.
Tyle widzę. Ty serio będziesz zawsze marnował czas, żeby zrobić komuś memento mori?
Tak, bo mnie to leczy do fulla.
W czasie którego ktoś cię może dosłownie zajebać?
Nie, bo jak ktoś zacznie do mnie strzelać, to od razu to się przerywa. Kolejny idzie.
Dostał na pewno. U mnie jest. Dostał. Nice.
Trampolinę rzucać?
Możesz. Lecimy dur. Typek. Nice.
Wziął ten karabin?
Nie.
Give me that shit.
Tak, wziął. Nie zobaczyłem, myślałem, że go nie wziął.
Give me that. No, chill, chill.
I didn't know.
Chill.
Ja mam ten wzmacniacz. Z typka.
Okay.
Ten, co się tu wyrąbał. Co to jest?
Tam masz pompę, pompa na daleko.
Tu masz dwie legendarne skrzynki. Czy złote po prostu, no. Otwarty był przez kogoś.
Serio? Ktoś tam przyszedł tak szybko?
No to się samo od razu nie otwiera.
Tu masz unlimited ammo.
Tam masz też jakiś wzmacniacz. Albo ze mnie będziesz miał jeszcze lepszy.
Ja mam nielimitowane.
Ze mnie masz taki.
Ja mam nielimitowane ammo. Unlimited ammo mnie satysfakcjonuje bardzo dobrze.
Kręci cię to.
Kręci mnie to, nie?
Pytanie, gdzie oni kampią. Bo gdzieś na pewno.
Albo nie kampią.
To by było ich widać. Ej, wiesz co, pobiegnę ci po to, bo ty nie masz jeszcze fulla.
No, I'm good. No ale jak chcesz.
I tak biegnę dwa razy szybciej, to bez różnicy.
Okej, strzela do mnie jeden. Dostał, maloła. Ma całą tarczę zbitą na pewno. Ja też. Używam Feniksa jak coś. Nie wjeżdżaj w nich, bo oni też mają jakieś dobre bronie.
Ja nie mam się czym uleczyć, to jest problem. Masz jakieś kapsuły, tak? Zwykłe?
Mogę ci Feniksa dać.
Baterie? Feniksa to ja mam właśnie, chciałem go zużywać, no. Chyba muszę.
Rozjebałem mu teammate'a. Dobiję go.
Lecę.
To leć.
Oni już wstali.
Leży.
Leży jeden.
Nice.
Nice.
Ładnie. Pu, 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 Mike Tyson. Dobra runda.
Nice.
Spociliśmy się dosłownie. Pu, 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 Mike Tyson, hopie.
Mike Tyson.
Nie no, to było całkiem takie.
Nice. Tak, właśnie takie było.
<laughs> Tak, właśnie tak. Ale dobra rundka była, nie była zła. Dobrze, moi drodzy, także dziękujemy wam za oglądanie tego filmu. Dzisiaj jeszcze będziecie mieli FNAFa. Także co, jak zawsze, trzymajcie się do następnego.
Janek.